Dzień dobry. Dziś mam bardzo szczególne polecenie, bo, że tak powiem, ze środka wydarzeń, z centrum wydarzeń. Oczywiście z centrum wydarzeń książkowych, czytelniczych, czyli mówiąc krótko, ze środka czytania. Tak, łamię zasadę, którą sam uznaję za słuszną. Nie opowiem o Murakamim, którego kilka powieści przeczytałem i bardzo je lubię, ani o Exupérim, którego także czytałem i mógłbym z dużym entuzjazmem polecać, ale opowiem o książce, której nie przeczytałem do końca. Jeszcze. Jednak proszę mi wybaczyć tę niebywałą porywczość. Muszę to zrobić, ponieważ książka jest znakomita. Jej pierwsza połowa jest tak dobra, że absolutnie nie wyobrażam sobie, że druga część mogłaby być w takim stopniu rozczarowująca, żebym zmienił zdanie o całości. A jaka to książka? Dżentelmen w Moskwie, autorstwa Amora Towlesa. Dlaczego? Dlaczego ta powieść? Jest napisana urzekającym językiem, świetnie dopasowanym do czarującej treści. Choć jej akcja toczy się w zasadzie w jednym miejscu, w moskiewskim hotelu, na przestrzeni ponad 30 lat i rozpoczyna się w 1922 roku, to absolutnie nie ma tutaj miejsca na dłużyzny czy momenty nudy. Choć nie jest to powieść sensacyjna. Trudno oderwać się od historii hrabiego Rostowa, skazanego na dożywotnie przebywanie w hotelu, w eleganckim hotelu Metropol, w którym dotąd przez kilka lat mieszkał. Hrabia, prawdziwy dżentelmen, przedstawiciel mijającej epoki, staje się więźniem, nie może w ogóle hotelu opuszczać, ale zachowując pewną dozę swobody, stara się jednocześnie nie stracić swoich wartości i nie poddać okolicznościom. Przyświeca mu maksyma, którą pozwolę sobie przytoczyć. Nieszczęścia objawiają się pod różnymi postaciami. I jeśli człowiek nie jest panem swojego losu, to z pewnością stanie się jego sługą. Zwłaszcza w dzisiejszych okolicznościach myślę, że oczywiście odpowiednio zinterpretowaną myśl tę wszyscy powinniśmy mieć na uwadze.
A zatem jest magnetyczny bohater, jest romans, są nieobciążające, ale głębokie refleksje. Czyta się niezwykle przyjemnie. Z hotelu Metropol, jeśli dobrze się przyjrzeć, można zobaczyć najodleglejsze zakątki Rosji, a może i reszty świata. Powieść w Polsce ukazała się w 2017 roku. Jest to druga książka tego autora. Zebrała dobre recenzje, cieszyła się sporą popularnością, więc możliwe, że Państwo już o niej słyszeli. Zwłaszcza w ostatnich tygodniach. Jeśli tak i jeśli ją czytaliście, to jestem ciekaw, czy podzielacie mój entuzjazm. Jeśli nie słyszeliście, albo słyszeliście, ale nie czytaliście, to serdecznie do tego zachęcam, bo książka jest naprawdę znakomita i jej czytanie sprawia ogromną przyjemność. Polecam wszystkim bardzo serdecznie. Dżentelmen w Moskwie.